Siemanko, zapraszam was na odcinek z testu mikrofonu z Allegro, bo ogólnie da się zamówić z AliExpress, ale kurde, jak ja nie umiem czekać 2-3 dni, a 4 jak czasami, kurwa, jak Poczta Polska, to już mnie trzęsie, tak mnie trzęsie, a no. I są te mikrofony za 15 zł, czy tam 10, a ja zamówiłem z Allegro za kurwa 6 dych. Będziecie mieli teraz opis aukcji chyba, albo linka w opisie. No i ogólnie Pocztą Polską nie zamawiam, nie? Bo niech się pierdzielą. Muszę te wyciszać przekleństwo, bo aż mi się nie chce tego oglądać, wam powiem. Tak mi zawina babuszka, nie? Kurwa, jaka takiego duty. Nie, krótsza. To ogólnie wam powiem, że palec, tak macie tak palec, nie? To tu, to jest gdzieś dotąd. To jest taka kulka, o. Tak do mojego tego paznokcia na dole, nie? Ręki znaczy. Taki duży jebany jest. Tu trochę tej krwi, nie krwi, tylko skóry, ta co powinna być w środku, strona na zewnątrz. Palec taki se jest. Delikatnie ciemny jest tutaj paznokieć. No, zawsze by mogło być gorzej, bo jakby mi mocniej pierdolło w środek, nie? Gdzieś mocniej po prostu, no to bym tyle miał palca, nie? O, tyle, o. A że tylko pęknął i tu trochę, no to chuj, palec będzie elegancki prawie. Wiadomo, że już nie będzie jak ten, ale no. Dobra, kurde, już nie przedłużam, bo dzisiaj środa, jutro przychodzi paczka z mikrofonem. Żeby jutro nie nagrywać na szybko, to dzisiaj wam nagram wstęp. A teraz inna perspektywa, poczekajcie, wezmę tasaki. Zobaczymy, czy mikrofon działa, czy będzie pasował i czy będzie git. Takie ło. Jeszcze coś jest, patrzcie. Co wy mi tu dały? Tu mikrofon, a tu? Bateria? Co to jest? Co to jest, ty? O Boże. Kurwa, myślałem, że to mniej skomplikowane jest, ale widzę, że no, coś tu jest nie ma. Dobra, poczekajcie, bo kurde coś... Chodźcie wy tu mi. Wsadzamy tu.
Włączyłem. Teraz powinniście mnie tu słyszeć, bo a tu nie. Albo w ogóle mnie nie słychać. Teraz jest on, teraz powinniście mnie słyszeć. A teraz tak. No dobra, sprawdzamy na tym. Daję na... Dobra, podłączamy jeszcze raz, bo w ogóle wyszło na to, że są dwa dźwięki z kamerki stąd. Dobra, podłączam. I teraz powinniście mnie słyszeć tylko z tego, a z tego nie powinniście mnie słyszeć. A wychodzi na to, że słychać mnie z obu, chyba, nie? Czy nie? Teraz mnie słychać tylko tutaj, nie? Ale chyba też tu. Bo wyłączając ono nie działa, patrzcie. No. Nie wiem, jeszcze pomyślę. Dobra. Dobra, na szybko nagrywam z GoPro bez mikrofonu zewnętrznego. Ale co, jadę zaraz po tego, po złomka. Zobaczymy. Raczej wezmę, tylko iskry nie mam. Pewnie... Strzelam, że iskrownik, nie? Ale iskrownika nie mam, mam tylko świecę drugą i moduł. A pewnie to nie będzie to, tylko to będzie iskrownik. Tak strzelam. Może kabelki? Nie no. Pewnie kupiec dobrze wie i na pewno to ogląda i mówi, ha, ale mu gówno wcisnąłem, haha. To najwyżej na części pójdzie. W ostateczności, jak tamte drugie Kxd. Dobra, jebać się nie bać, zapraszam was na film. No i co, jedziemy zaraz, w sumie ja wam zacznę nagrywać, jak już będziemy w domciu. No i co? No i co, no i co, no i co, no. Jedziemy zaraz po Loncina, siema. Motor chyba nie ma kompresji, iskra jest, kompresja jest taka słaba w chuj. Wydaje mi się, że to będzie wina tego, że nie pali. A ja sobie będę właśnie ogarniał mikrofon do kasku i będzie luksus. Czekaj, dzisiaj pierdolne.
A gdzie ja A gdzie jest Roger?
Nie wiem, gdzie jest moja dycha, no. Ja kurwa nie wyjściowy jestem jeszcze.
Nie, no gdzie my zrobiłem?
Jak starguję te 5 dych, to chuj tam. Leży. Kurwa idiota jebany. Albo...
Przywiózł mi ojciec.
Ty, ale poczekaj, ty coś ty tam powiedziałeś, że ty go kupiłeś? Czy on...
No i wujek Romet miał mi go naprawić, taki majster u nas w wiosce, ale nie podał, rozwalił, powiedział, że iskra jest, to jest, ale nie odpala.
W ogóle czemu nie schodzi dalej?
U nas taki wujek robi.
Kurwa, no ty kurwo jebana.
A tam jest przykręcone?
No tu właśnie miałem...
To teraz musi odkręcać po kawałku.
Będzie, o, ale maszyna.
Powiedz, że ojciec ci Simsona kupił za to. Miałeś to zrobić, Boksalina. Że miałeś to zrobić, ojciec ci Simsona kupił Simsona, wiedzisz. Tak powiem.
Czy to jest dobra maszyna? Paki Rolgaz, dobry w chuj. Co to już jest zajebistego? Tego nie powiem.
Amortyzator.
No amortyzatory są najlepsze.
Błotnik trytytkowy.
Ta. Błotnik też, no mówię.
Spawana rama.
A rama ty, zaraz ci wyślę zdjęcie, jakie zajebiste. Chuj to zaraz. O kurwa jebana.
Masz błoto na podwórku?
Słucham?
Błoto na podwórku? Serio ci mówię. Masz błoto na podwórku?
Kurwa, idę z latarką.
Albo zrobimy zaraz.
Nie wiem, czy nie. Coś tam.
A bezbarwny masz?
Co?
Bezbarwny.
Lakier?
Co?
Lakier? Co?
Lakier bezbarwny.
Przecież mam. Chuj ci.
Daj na chwilę.
Nie. Co jest grane? To się świeciły.
A oponki zrób.
Ja.
Ja tak nieraz oponki robiłem. A pa jak oponki wyglądają.
Ja pierdolę.
Jak masz jego face'a, to powysyłasz mu zaraz zdjęcia. Masz jego face'a.
No. Kurwa.
Co, dobre?
Dobra, chuj mi dupa. Weź mi tak. Dobra. Ale amorek? Całkiem kurwa?
Amorek odsłoń, amorek odsłoń. Się zdziwi, jak zobaczy, że rama jednak nie spawana. Ja myślałem, że powiedział, no to rama spawana będzie, a tu rama igła.
Ty, to poczekaj. O. Gdzieś, ta synu. Dobra, przetrę go nawet, kurwa, żeby się świecił. Ale amorek będzie, że kurwa. Ładniejszy niż żaden elefant. A widziałeś jak przyjebali tą płytę od silnika, kurwa? Śmiesznie?
To żeby sprzęgło odbijało. Serio ci mówię.
Nie, chodzi mi, że ta płyta, nie, a no. A no? Bo to sprzęgło z pociągnięte trytką, później sprężyną, nie?
No.
No kurwa. O, kurwa. O nie, tylko że te pod plastikami to nie, końcówkę bardziej elegancko by było.
Może jeszcze mu coś sprzedam, kurwa, powiem, że tu mam jeszcze jakieś części. I chuja, bo zobaczę jak tak.
Patrz, jaki typek będzie.
Co?
Zobacz, jaki typek będzie.
<laughs> A przez telefon jaki był taki?
Młodziutki jakiś.
Z jednej strony dobrze, z drugiej nie. <laughs> O, no to możesz wstawić, bo tak nie będziesz widać.
Daj, bo to już mi się tak nie odklejał.
Co?
Daj, bo to już zrobiłem.
No to chodź, no.
Niech one się takie przyklei. Wodę masz? Masz wodę, pa.
No przecież, chodź, no to nie ma.
O, tu masz piachu trochę. To jest piach.
No ty jeszcze wygląda, jakby to była świeża jazda nawet. Ja pierdolę. A w sumie wyschnie to, jak tam przyjedziesz.
No tak.
To. Co to jeszcze? Guzik nie bierzesz, czy bierzesz, bo nie wiem, czy to...
Nie, nie.
Najpierw tak. O. Ty, ten plaster, albo... O nie no, plaster się przykręci.
Ja przekręciłem.
To nie wiemy. Pokrywa od tego, bo tam jest przyspawana ten, zębatka.
No.
Łaski jeszcze dzisiaj jest, kurwa.
Ja zaraz do roboty.
Muszę tu ogarnąć, bo kurwa zacząłem się powoli gubić. A jak się rzucili na to, ty. I chuj, rzucą się jak ja i chuj.
Panie tarcza nie do ruszenia.
Nie? O kurwa. Coś ty kurwa zrobiłeś? Dałeś te? Nie dałeś tych.
Kurwa, to przez to? Ja też tego składali.
Znów jakby... O kurwa.
<laughs> Z niego sam.
Nie, bo wlewałem paliwko, ale wypadło. Założyć tą. Ośkę. Ten łańcuch można założyć i jeszcze dociągnąć go tak może, no, nie. Będzie go pchał i chuj, spadnie łańcuch. Jak rano go zobaczy i dotrze do niego, to on wziął. <laughs> Nie no, chuj wie czy weźmie. Chcesz łańcuch kupić 520?
Nie wiem, zobaczę.
Klocki? Nie, bo to możesz ty... O, poka zębatko, kurwa. No dobra, ty.
Dobra, fuj.
Ole kurwa, dobra. Tarcza jest.
Łańcuch.
Zębatka, 14, zostawiam ją.
Łańcuch zostaw.
Trzeba zostawić, mówisz?
No. To ja pokażę ci to udać. To udać.
Ej, bo ja mam tu kilka śmieci.
Ego ubierać.
Kurwa.
To zostanie, bo to strzela się, bo to jest biurko strzelnice. Serio, się strzela szybko. To jeszcze pudełko od części. Błotnik mu dać?
Chuj niech ma.
Jebnięcie, ale ma.
Tam musisz te podnoski jakoś wykręcić.
No właśnie wiem, przez tego przechylę.
Kurwa, że ci olej nie wycieka za dużo. Ty, ale taką zębatkę to ja pierwszy raz widzę, ty.
Serwis 2T. Pa.
Czekaj, już przestawiam, o.
Pa, tu jebnięty jest.
43 minuty.
Tu widzisz?
Czekaj, poświecę.
No proszę sobie linkę zobaczyć, linka jest nowa. Tak powiedz.
O kurwa, to sobie dużo, ty, ja się bo ona ujebana.
Zrobiła.
Ty.
Tam kurwa. I panie, widzisz jak ładnie gra wygląda?
Kurwa, ty, dajmy, że jesteśmy tam, no.
No i pa. Waha ci świeci jak chuj, silnik się świeci jak chuj. Rama nic jest powala.
No.
To trochę.
No.
O. Kurwa, to musimy jeszcze błoto zachlapać. Bo tylko to się widać. Tak nie widać, żeby rama spawala była.
Tu trochę za mało ujebany jest.
I tam no. I jest a druga strona?
Dobra.
Błotnik ujebany jak normalnie. Pa, tu jest wszystko igła. Kurwa, nie pryskłem, patrz. Nie bo jeszcze nie masz trochę? A błotko, dobra, błotko. To już chłopie jest tak igła. Wahacz jest ujebany, a worek się świeci jak tylko jajca.
Dobra, włączam światło.
No, jest git. Leci do serca. Przyjechałeś to wtedy?
Co?
Tu.
Za mało kurwa. Kurwa, że nie. Poczekaj. Przyniosę dalej.
Sprzedaż.
No, obczaj go kurwa.
Weź,
W sumie i tak go zaraz wyprowadzę zaraz. Więc co? Nie wiem, czy w sumie z tego mikrofonu słuchać, czy nie, ale powiem tak, kupiłem motor za 500. Stan był niezły, ale zacząłem się z kolegą przyglądać i była totalna lipa, kartery popękane, rama, no, co tam jeszcze było? Koła tylne będą mieli krzywe w pizdu, chyba że źle ustawiliśmy, ale nie wydaje mi się.
Kupiłem za 5 stów, typowi sprzedałem za 520, koledze sprzedałem części za 5 dych. Jeszcze powyjmowałem z kartonu jakiś łańcuch, zębatkę i to też opchnę. Stówa na plusie, w chuj zabawy, fajny filmik. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do kolejnych filmów. Strzała, like, sub.